Czy czujesz się przerażona, kiedy masz podjąć decyzję? Czy rozważasz za i przeciw i nie wiesz jednak, które rozwiązanie będzie dla ciebie lepsze? Posłuchaj. Radzenie się innych osób, czy proszenie ich o opinię po to, żeby wiedzieć, jak masz postąpić, bo sama, sam tego nie wiesz, może nie zaprowadzić cię tam, gdzie byś chciała się znaleźć, ponieważ każdy człowiek ma inne zdanie, inną opinię, która wynika z innych doświadczeń tej osoby. Potrzebne jest, abyś umiał, umiała wiedzieć, być świadomą tego, co jest dla ciebie dobre. Natomiast jak najbardziej możesz pytać innych ludzi o opinię po to, żeby się zainspirować, żeby wziąć pod uwagę pewne aspekty, czy zwrócić uwagę na pewne sprawy, o których byś może sama nie pomyślała, pomyślał. Tak wiem, to może być przerażające. Możesz przez to nie spać i mogą trząść się ręce. Jednak wiesz co? Lepiej jest podjąć decyzję, z której finalnie nie będziesz zadowolony, zadowolona, niż nie zrobić nic. Dlaczego? Ponieważ decyzja to jest działanie i ruch do przodu, a jak już się ruszysz, to potem zrobisz kolejny krok i w końcu znajdziesz się tam, gdzie będziesz chciała, chciał się znaleźć.